BiegamDobrze zaprasza Was do świata kolorów. Niebieski kojarzy się z siłą, bezpieczeństwem i zaufaniem. Czerwony niesie pasję i odwagę. Żółty rozświetla nas radością i optymizmem. Pomarańczowy łączy ciepło żółtego i energię czerwonego. Pomarańcz to entuzjazm, kreatywność i determinacja. Rejestrując się na czterdziesty szósty Nationale-Nederlanden Maraton Warszawski lub Nice to Fit You Warszawską Dychę, dołącz do grona niezwykłych biegaczy charytatywnych z pomarańczowymi numerami startowymi. Wybierz rejestrację w formule BiegamDobrze. Wskaż organizację, dla której pobiegniesz i założysz swoją wirtualną zbiórkę. Po uzbieraniu kwoty minimalnej otrzymasz od wspieranej organizacji pakiet startowy w prezencie. Nasza pomarańczowa podróż trwa już dziesięć lat. Wybiegaliśmy blisko dziesięć milionów złotych na cele charytatywne. Wsparliśmy wiele projektów społecznych. W naszych biegach pobiegło już ponad dwanaście tysięcy zawodników i zawodniczek z pomarańczowymi numerami BiegamDobrze. W tym roku po raz kolejny trzy najwyższe zbiórki na dystansie maratońskim zostaną dofinansowane dodatkowymi kwotami, odpowiednio pięć, dziesięć i piętnaście tysięcy złotych przez Nationale-Nederlanden. Dołącz do świata, w którym barwy i czyny tworzą opowieść o heroizmie, dobroczynności i wspólnocie, a twój bieg niesie realną pomoc dla innych. I pamiętaj, w słusznej sprawie biegnie się lżej. BiegamDobrze. Projekt Fundacji Maraton Warszawski wspiera Nationale-Nederlanden.